Witam serdecznie, tu dietetyk dr Bartek Kulczyński. Poruszę dziś temat odchudzania, a dokładnie temat popełnianych błędów, które mogą utrudnić Ci zrzucenie zbędnych kilogramów. Gdy będziesz mieć świadomość tego, co jest Twoim wrogiem, to łatwiej będzie Ci wygrać walkę o wymarzoną sylwetkę. Jeśli interesujesz się skutecznym odchudzaniem, to zapraszam do obejrzenia niniejszego odcinka. Główną przyczyną nieskutecznego odchudzania jest to, że dostarczasz organizmowi zbyt dużo kalorii, czyli energii. Jeżeli spożywasz więcej kalorii niż jesteś w stanie spalić, wówczas tyjesz. A więc jeśli chcesz schudnąć, musisz przyjmować mniej energii niż normalnie wydatkujesz, a więc musisz zadbać o tak zwany deficyt energetyczny. Przyjmuje się, że aby zrzucić 1 kg tkanki tłuszczowej, trzeba uciąć około 7000 kalorii. I to właśnie osiągnięcie deficytu kalorycznego jest często zadaniem bardzo trudnym. Dlaczego tak jest? Opowiem o tym w dalszej części tego odcinka. Wiele osób popełnia błąd już na samym etapie planowania odchudzania. Jest nim niewłaściwe ustalenie zapotrzebowania energetycznego. Jeżeli źle określisz liczbę kalorii, którą normalnie wydatkujesz na co dzień, to z dużym prawdopodobieństwem ustalisz niewłaściwy pułap energetyczny, którego powinieneś się trzymać, aby schudnąć. Dlatego warto skorzystać ze sprawdzonych kalkulatorów zapotrzebowania energetycznego. Linki do takich przykładowych kalkulatorów umieściłem w opisie tego filmu. Uważam jednak, że jeszcze lepszym rozwiązaniem będzie konsultacja z dietetykiem, który pomoże ustalić kaloryczność naszej diety. Niestety wiedza o liczbie kalorii, które powinieneś spożywać na co dzień, jest niewystarczająca. Aby trzymać się konkretnej kaloryczności diety, należy jeszcze oczywiście umieć liczyć kalorie. Wiele osób jednak ma problem z tym, aby ocenić, ile spożywa kalorii w ciągu dnia. Wystarczy, że zapomnisz zliczyć kilka tych produktów, które z pozoru wydają się być niewinne i niskokaloryczne, a Twój deficyt energetyczny będzie mniejszy i w konsekwencji proces odchudzania stanie się mniej efektywny. Jeżeli ten problem Cię dotyczy, to staraj się notować w ciągu dnia wszystko to, co spożywasz. W tym celu możesz sięgnąć chociażby po aplikację na telefon. Po kilku, kilkunastu dniach takiego notowania zaczniesz zauważać produkty, które jesz, a na które wcześniej nie zwracałeś uwagi. Z kolei kaloryczność produktów bez problemu znajdziesz na wielu stronach internetowych, a także w wielu książkach, np. w tablicach składu i wartości odżywczych. W tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę na napoje. To właśnie o tych produktach bardzo często zapominamy, a jedna szklanka soku czy też napoju owocowego to zwykle około 100 do 120 kalorii. Zakładając, że dzienny przeciętny deficyt kaloryczny powinien wynosić około 500 kalorii, to gdy wypijemy szklankę takiego soku czy też napoju i nie uwzględnimy go w naszym bilansie, to wówczas tego dnia zmniejszymy skuteczność odchudzania nawet o 20%.
Więc albo unikaj słodzonych kolorowych napojów, albo po prostu wliczaj je do swojego bilansu kalorycznego. Podobnie wygląda sytuacja z alkoholem. Wiele osób zapomina o tym, że czysty alkohol, czyli etanol, jest prawie tak kaloryczny jak tłuszcz. Dla przykładu jeden kieliszek wina dostarcza 100 kalorii. Jedna standardowa porcja whisky, około 50 ml, to 120 kalorii. Z kolei jedna butelka piwa to już 250 kalorii. Wystarczy zatem wypić jedno, dwa piwa w trakcie meczu, czy też 1-2 kieliszki wina podczas spotkania ze znajomymi, aby z naszego deficytu energetycznego niewiele już zostało. Źródłem dodatkowych kalorii jest również niekontrolowane podjadanie. Podam prosty przykład. Nawet próbowanie potraw podczas ich przygotowywania i doprawiania może zaburzyć nasz deficyt energetyczny, szczególnie jeśli masz w zwyczaju robienie tego na co dzień. Dlatego, aby uskutecznić proces odchudzania, albo nie dopuszczaj do podjadania, albo wliczaj kalorie ze spożywanych przekąsek. Jednym z elementów braku kontroli nad ilością spożytych kalorii jest również stołowanie się na mieście. Bardzo rzadko zdarza się, aby karty menu zawierały informacje na temat wartości odżywczej potraw. Zamawiając konkretne danie, zwykle jest bardzo trudno oszacować jego kaloryczność. Nie mamy wiedzy na temat chociażby tego, w jaki sposób przygotowano sos, czy zagęszczano go mąką, ile dodano oleju do sałatki, czy na jakiej ilości tłuszczu smażono daną potrawę. Kolejnym problemem, z którym zmaga się wiele osób starających się zgubić zbędne kilogramy, jest pewien brak konsekwencji. Bardzo często bywa tak, że w ciągu tygodnia od poniedziałku do piątku trzymamy się swojej diety, ale gdy nadejdzie weekend, to luzujemy pewne ograniczenia i pozwalamy sobie na nieco więcej. I to, o ile więcej sobie pozwolimy, o tyle zaprzepaścimy to, co wypracowaliśmy w trakcie tygodnia. Dlatego weekendy, szczególnie jeśli spędzasz je poza domem, dobrze zaplanuj. Jeśli na przykład wiesz, że wieczór będzie pełen obżarstwa w gronie znajomych, to ogranicz jedzenie w ciągu dnia przed spotkaniem. Dzięki temu utrzymasz zaplanowaną dzienną kaloryczność. Częstą przyczyną niepowodzeń jest również sięganie po niesprawdzone diety. W sieci krążą dziesiątki cudownych diet, których stosowanie ma zapewnić szybką utratę masy ciała. Niestety w większości przypadków są to diety nieskuteczne, które jedyne co mogą zagwarantować to niedobory niektórych składników pokarmowych, a w skrajnych przypadkach mogą nawet poważnie zaszkodzić zdrowiu. Warto dojrzeć do jednej z najważniejszych prawd, że nie ma diet cud. To, co się liczy, to utrzymanie ujemnego bilansu kalorycznego i utrzymanie prawidłowej gospodarki hormonalnej. Właśnie, wtrącę tutaj pytanie, jak dbać o hormony, które regulują nasze łaknienie, procesy trawienne czy też wydatkowanie energii?
Paradoksalnie poprzez bilans kaloryczny, który nie może być zbyt mocno ujemny. Jeśli utniesz zbyt dużo kalorii, to praktycznie masz gwarancję efektu jojo i zaburzeń gospodarki hormonalnej. Wilczy głód uruchamia biochemiczną machinerię, która zmusza organizm do najedzenia się. I to właśnie między innymi z tego względu głodówki nigdy nie będą skuteczne w odchudzaniu. Musisz na to uważać, ale na ten temat nagram osobny odcinek. Subskrybuj kanał, aby tego nie przegapić. Chciałbym też zaznaczyć, że problemem podczas odchudzania są nie tylko kalorie. Coraz częściej mówi się, że zbyt wysokie spożycie soli może zahamować spadek masy ciała, pomimo że sól nie dostarcza energii. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, nadmiar soli powoduje zatrzymanie wody w organizmie. Już sam ten mechanizm może spowodować, że będziemy ważyć nawet około 1 kg więcej. Po drugie, naukowcy sugerują, że sól może w pewien sposób zmieniać metabolizm tłuszczu. W konsekwencji jej nadmiar może powodować zwiększone odkładanie się tkanki tłuszczowej w organizmie. Oczywiście sód soli jest organizmowi bardzo potrzebny. Problem stanowi nadmiar soli pochodzący z produktów przetworzonych, których w naszej diecie nie brakuje. Zresztą o soli nagram osobny odcinek. Dla prawidłowego odchudzania duże znaczenie ma spożywanie odpowiednich ilości wody i wcale nie chodzi tutaj o wodę z cytryną, która niby ma jakieś szczególne właściwości odchudzające. Po pierwsze, pijąc wodę częściej rezygnujemy ze spożywania kalorycznych napojów, o których wspomniałem na początku tego filmu. Naukowcy zauważyli, że osoby, które zastępują soki i napoje owocowe wodą, dostarczają nawet o 10 do 13% mniej kalorii. Po drugie, wypijanie wody przed posiłkiem lub w jego trakcie w pewnym stopniu zmniejsza uczucie głodu i zwiększa uczucie sytości. I po trzecie, naukowcy sugerują, że picie wody może w pewien sposób przyspieszać metabolizm tkanki tłuszczowej. Szacują oni, że wypijanie 2 litrów wody dziennie może zwiększyć wydatek energetyczny nawet o około 100 kalorii. Jeśli będziesz pić zbyt mało wody, to z pewnością spowolnisz utratę masy ciała. Na drodze efektywnego odchudzania może stanąć też spożywanie zbyt małej ilości błonnika pokarmowego. Błonnik obniża wchłanianie glukozy i wolnych kwasów tłuszczowych z przewodu pokarmowego. W ten sposób przyczynia się do zmniejszonego magazynowania energii, dodatkowo redukuje uczucie głodu. Jak można się spodziewać, brak błonnika przynosi odwrotny efekt i w konsekwencji utrudnia odchudzanie.
Teraz słów kilka o produktach przetworzonych. Naukowcy udowodnili, że sięganie po tak zwane śmieciowe jedzenie i produkty wysoko przetworzone może uzależniać. Dlatego też, będąc na diecie odchudzającej i oczywiście nie tylko wtedy, lepiej unikać produktów wysoko przetworzonych. Nawet pojedyncze grzeszki mogą przerodzić się w codzienność, a to już prosta droga do zaprzepaszczenia odchudzania. Zgubnym elementem w procesie odchudzania może też być zbyt częste sięganie po produkty opatrzone hasłami slim i fit. Określenia fit i slim nie są uregulowane prawnie, czyli nie ma żadnych wymagań co do ich stosowania na etykietach produktów spożywczych. Wobec tego mogą być zamieszczane wszędzie i o niczym konkretnym nie świadczą. Wyrazy fit albo slim bardzo często znajdziesz na etykietach batonów zbożowych albo płatków śniadaniowych, które zawierają wysokie ilości cukru, a przy okazji kalorii. Dlatego też często powtarzam pacjentom, aby uważnie czytali etykiety i starali się nie nabierać na różne chwyty marketingowe. W swojej praktyce dietetycznej wielokrotnie zauważyłem, że jedzenie posiłków o zbyt późnej porze może być wrogiem odchudzania. Nie musi, ale często niestety jest. I wcale nie chodzi tutaj o trzymanie się jakichś mitycznych teorii, że nie należy na przykład jeść po 18, bo jest to kompletną bzdurą i nie ma żadnego uzasadnienia naukowego. Jednakże warto zwrócić uwagę na to, że wieczorem mamy większą tendencję do sięgania po większej ilości jedzenia i jednocześnie mniej kontrolujemy to, ile spożywamy żywności. Nie oznacza to, że nie możemy zjeść posiłku o godzinie 21 czy nawet o 23. Jednak warto mieć się na baczności i pilnować, aby nie sięgnąć po coś dodatkowego. Jak się okazuje, dla skutecznego odchudzania nie ma znaczenia tylko to, co jesz, ile jesz, kiedy jesz, ale również to, jak jesz. Naukowcy udowodnili, że powolne jedzenie może przyczyniać się do zmniejszonego ryzyka otyłości, prawdopodobnie dlatego, że pomaga w kontrolowaniu apetytu. Dane naukowe pokazały, że zwiększenie liczby żuć przed połknięciem zmniejsza ilość spożywanego pokarmu, co oczywiście sprzyja odchudzaniu. Dlatego faktycznie warto trzymać się zasady, że nie powinniśmy jeść w pośpiechu i powinniśmy dokładnie przeżuwać każdy kęs jedzenia, według niektórych nawet 15 do 20 razy. Podczas odchudzania należy też pamiętać o jednej podstawowej zasadzie, że nie zawsze mniej znaczy lepiej. Warto mieć świadomość tego, że jeśli będziemy jeść zbyt mało, czyli będziemy spożywać zdecydowanie mniej kalorii, to nasz metabolizm zwolni. W efekcie spowoduje to zahamowanie utraty masy ciała. Wówczas trzeba się trochę nagimnastykować, w niektórych przypadkach nawet mówiąc dosłownie, żeby wrócić na właściwe tory.
Nie trzeba być ani lekarzem, ani dietetykiem, żeby wiedzieć, że brak aktywności fizycznej zmniejsza skuteczność odchudzania. Nie chciałbym w tym filmie poświęcać zbyt dużo miejsca aktywności fizycznej, ale myślę, że warto zwrócić uwagę na jeden fakt. Jak wcześniej wspomniałem, aby pozbyć się zbędnych kilogramów, należy ustalić pewien deficyt kaloryczny. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo zdecydowanie uciąć kalorie z diety, albo wprowadzić aktywność fizyczną, która pozwoli spalić spożyte kalorie. W mojej ocenie, aby odchudzanie było wysoce efektywne, najlepiej jest połączyć obydwie metody. Wówczas nie musimy drastycznie ograniczać jedzenia, a z drugiej strony nie musimy wprowadzać forsownych i wyczerpujących ćwiczeń. Zdarza się, że przeszacowujemy swoją aktywność fizyczną. Co to oznacza? Wydaje nam się, że podczas danego wysiłku fizycznego spaliliśmy zaplanowaną ilość kalorii, a w rzeczywistości okazuje się, że na przykład nasz trening nie był aż tak wydajny. Bo albo nieco skróciliśmy dystans do przebiegnięcia, albo wykonaliśmy jedną serię powtórzeń mniej, czy też ćwiczyliśmy mniej intensywnie. W takiej sytuacji nasz deficyt energetyczny zmniejsza się, co spowalnia odchudzanie. Mało kto wie, ale w procesie odchudzania niebagatelną rolę odgrywa również sen. I nie mam tutaj na myśli wcale diety śpiącej królewny, która polega na tym, aby przesypiać posiłki. Naukowcy wielokrotnie udowodnili, że osoby, które śpią zbyt krótko lub ogólnie cierpią na zaburzenia snu, mają większe ryzyko nadwagi i otyłości. Jeśli nie będziesz się dobrze wysypiać, to twoje odchudzanie będzie mniej skuteczne. Dlaczego? Brak snu powoduje zaburzenia w wydzielaniu hormonów leptyny i greliny, które odpowiadają za uczucie sytości i głodu. Dodatkowo zbyt krótki sen może być przyczyną zwiększonego zmęczenia, a stąd już prosta droga do mniejszej aktywności fizycznej, o czym przed chwilą mówiłem. Na zmniejszoną efektywność odchudzania mają wpływ też niektóre choroby. Jest to temat dosyć rozległy, dlatego też wymienię tylko kilka chorób, które najbardziej mogą utrudniać odchudzanie. Są to m.in. niedoczynność tarczycy i choroba Hashimoto, insulinooporność, zespół policystycznych jajników w skrócie PCOS i depresja. Stąd też podjęcie się leczenia tych chorób będzie dobrym krokiem dla zwiększenia skuteczności odchudzania. Przy okazji wspomnę też, że przyjmowanie niektórych leków może hamować utratę masy ciała. Mam tu na myśli przede wszystkim antydepresanty, leki sterydowe, leki przeciwpadaczkowe i doustne środki antykoncepcyjne. Oczywiście bez konsultacji z lekarzem nie wolno przerywać farmakoterapii.
Na koniec chciałbym dodać jeszcze jedno. Tak naprawdę obniżyć masę ciała wcale nie jest tak trudno. Największym problemem jest utrzymać to, co wypracuje się w określonym czasie. Spotkałem się kiedyś z informacją, że zaledwie 10 do 20% osób, które schudły, utrzymały swoją masę ciała w pierwszym roku. Myślę, że mając świadomość zagrożeń, które mogą utrudniać skuteczne odchudzanie i jednocześnie starając się je omijać, znajdziesz się w tej garstce osób, które odniosą sukces. O najlepszych praktykach związanych ze skutecznym odchudzaniem opowiem w kolejnych filmach. Aby ich nie przegapić, zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i regularnych odwiedzin. Na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.